Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów na Forum. Przy mikrofonie Jakub Kłodowski. Zaczynamy. Naszą dzisiejszą gościnią jest Karolina Adamczyk, trenerka pracy w Stowarzyszeniu Tęcza oraz koordynatorka projektu Społeczna Kaffka. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami również Grzegorz Kula, barista w Społecznej Kawce. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Społeczna Kaffka, ta inicjatywa jest właśnie pretekstem naszej dzisiejszej rozmowy jako miejsce, projekt, który wnosi bardzo dużo dobra do społeczeństwa. Nie boję się tego powiedzieć. Ale zanim porozmawiamy o samej kawce, to zacznijmy od początku. Zacznijmy od Stowarzyszenia Tęcza. Jaka jest jego misja? Co robi?
Tęcza jest dosyć długo już jest na rynku. Jej misją jest przede wszystkim dbanie o osoby z niepełnosprawnością intelektualną, jaką jest zespół Downa. Z tego co wiem, na samym początku ona zrzeszała jedynie całą taką niewielką grupę rodziców, która po prostu chciała zapewnić dobry byt swoim dzieciom, zapewnić im lepszą przyszłość. Teraz na chwilę obecną jest to bardzo, bardzo duże przedsięwzięcie. Z tego co wiem, to opiekujemy się tam teraz ponad setką osób z zespołem Downa. One są w różnym wieku, od najmniejszych po osoby dorosłe, tak jak właśnie tutaj w Kawce. Cały czas staramy się im organizować zajęcia aktywizujące zawodowo, zajęcia przysposabiające do życia takiego społecznego, zajęcia rehabilitacyjne. Jest to naprawdę bardzo, bardzo szeroki zakres, który jest dostosowany może nie indywidualnie do każdego, ale do grup. No i to jest właśnie nasza misja, żeby pokazywać, że osoby z zespołem Downa są normalnymi członkami społeczeństwa, które mogą funkcjonować w społeczeństwie tak jak każdy inny normalny człowiek i nie jest to nic strasznego, że tego schorzenia, jakim jest zespół Downa, w zupełności nie należy się bać i nie należy go marginalizować i traktować go jako taką chorobę, która właśnie jest powodem do marginalizacji społecznej osób z zespołem Downa. Jest właśnie dzięki Stowarzyszeniu Tęcza powstała Społeczna 21, która była właśnie odpowiedzią na to, że w trakcie, kiedy nasze stowarzyszenie się rozwijało, nasi podopieczni też dorastali. I o ile na samym początku wszyscy chodzili do szkoły i łatwo było im zajmować czas, jakim były na przykład półkolonie, jakim były zajęcia pozaszkolne, to w momencie, kiedy oni osiągnęli dorosłość, Postawiliśmy sobie takie pytanie, co dalej z nimi zrobić. To znaczy, jak dalej możemy ich aktywizować i jak dalej możemy ich wspierać w rozwoju, żeby to nie było dla nich cofnięcie się, żeby po ukończeniu szkoły nie umieszczać ich w placówkach opiekuńczych, które na dobrą sprawę są jedynie przedłużeniem szkoły i które nie rozwiną ich dalej w życiu społecznym, tylko właśnie ten rozwój zatrzymają. No i właśnie postanowiliśmy otworzyć wtedy przedsiębiorstwo społeczne. To brzmi tak bardzo szlachetnie, natomiast żeby najłatwiej to wyjaśnić, przedsiębiorstwo społeczne jest czymś między stowarzyszeniem a prywatnym przedsiębiorstwem. Kiedyś się spotkałam z takim określeniem, że przedsiębiorstwo społeczne jest not only for profit. To znaczy, że oprócz tego, że posiadamy swoje własne zyski, to takim drugim, a właściwie stawianym na równi razem przy biznesie, takim naszym celem jest przede wszystkim właśnie ta aktywizacja na rzecz społeczeństwa. My zajęliśmy się właśnie osobami z zespołem Downa i to jest właśnie taki konik, w którym my się rozwijamy. Z racji tego, że stowarzyszenie też się tym zajmowało, my chcieliśmy to posunąć dalej i właśnie wejść na rynek. Dzieciaki z zespołem Downa w szkołach bardzo często mają szeroki zakres zajęć, które ich przygotowują właśnie do takiego codziennego życia. Są to zajęcia gastronomiczne, są to zajęcia właśnie treningów umiejętności społecznej, które w momencie, kiedy oni kończą szkołę, są w ogóle niewykorzystywane. I my chcieliśmy właśnie ten talent w nich wykrzesać, wykorzystać, dlatego też weszliśmy trochę na rynek gastronomiczny. Tak, 5 lat temu powstał nasz food truck z frytkami, gdzie daliśmy zatrudnienie piątce dorosłych osób z zespołem Downa. Wydaje nam się, że to był strzał w dziesiątkę, bo food truck jak stał 5 lat temu, tak stoi teraz i do tej pory w sezonie mamy tam naprawdę ogromne utargi, bardzo dużo ludzi do nas przychodzi, wszyscy już są bardzo oswojeni z tym miejscem i tak jak każda inna firma, chcieliśmy się po prostu rozwinąć, chcieliśmy dać zatrudnienie kolejnym dorosłym osobom z zespołem Downa, ponieważ cały czas dorosłe osoby z zespołem Downa wchodzą w dorosłe życie, stają się pełnoletni, kończą szkoły i nie jest to tylko piątka w całym Krakowie, jest ich dużo więcej. Dlatego też powstał pomysł na stworzenie kawiarni. To się zbiegło bardzo dobrze czasowo z konkursem Urzędu Miasta na stworzenie miejsca, które mogłoby aktywizować społeczną lokalność tutaj na Kozłówce. Wygraliśmy taki przetarg, który właśnie dodatkowo zapewniał nam to, że będziemy mogli tutaj otworzyć kawiarnię, a jeszcze dodatkowym atutem dla miasta, który pewnie sprawił, że szala właśnie zwycięstwa przechyliła się na naszą stronę, było to, że tą kawiarnię mogłyby poprowadzić osoby z zespołem Downa. No i mniej więcej w dużym skrócie tak właśnie tutaj Tak to wszystko się złożyło, że powstaliśmy tutaj na Kozłówce i oprócz tego, że możemy prowadzić tutaj kawiarnię i możemy przełamywać te wszystkie stereotypy, jakie powstały w międzyczasie o dorosłych osobach z zespołem Downa, to możemy aktywizować w dodatku lokalną społeczność, bo wiemy, że takiej kawiarni tutaj gdzieś w okolicach nie było i bardzo dużo osób nam mówi, że chcieli, że się cieszą, że nie muszą już jeździć do centrum po to, żeby się spotkać ze znajomymi, tylko mogą usiąść sobie tutaj lokalnie, miło spędzić czas, a w dodatku zrobić coś dobrego dla społeczeństwa.
O tych korzyściach porozmawiamy jeszcze w dalszej części, bo jest ich szeroki katalog dla różnych grup społecznych, nie tylko dla osób z zespołem Downa, co zresztą podkreślasz. Natomiast to, o czym mówisz, zahacza o moje kolejne pytanie, czyli o odbiór społeczny inicjatywy Społecznej Kawki. Mówisz, że ludzie tutaj z Kozłówka są zadowoleni, że wreszcie mają miejsce spotkań. A ja chciałbym zapytać cię bardziej ogólnie, z jakim odbiorem spotkaliście się, z jakim odbiorem spotkała się wasza inicjatywa i pomysł, żeby takie miejsce stworzyć i waszą działalność rozwinąć.
No ja muszę przyznać, że zostaliśmy odebrani bardzo pozytywnie. Tak na dobrą sprawę przez cały czas, jak śledziłam gdzieś tam historię tego, jak ludzie na nas reagują, to spotkaliśmy się raptem właśnie z paroma takimi negatywnymi komentarzami typu, że oni nie widzą tego, jak osoba z zespołem Downa jest w stanie zaserwować im kawę. Mieliśmy też bardzo takie nieprzyjemne komentarze. Nie wiem, czy to można powiedzieć na wizji, ale na przykład zdarzyły się takie komentarze, że ktoś do nas nie przyjdzie, bo nie chcą, żeby Downy napluł im do kawy, więc no zdarzył się hejt, nie będziemy tego ukrywać, natomiast dużo częściej to na pewno no taka przeważająca grupa odbiorców naszych była bardzo zadowolona i pozytywnie nastawiona do tego projektu. Wydaje mi się, zresztą to już teraz widzimy tutaj po ludziach, którzy przychodzą, że oprócz tego, że mamy taką lokalność społeczną z Kozłówka, którą właśnie już zdążyliśmy poznać przez te 2,5 miesiąca, jak tutaj jesteśmy, to duże zainteresowanie mamy w szkołach, w przedszkolach i to nie tylko w szkołach i przedszkolach masowych, ale tych właśnie też integracyjnych, szkołach specjalnych. Wydaje nam się, że trochę zapełniliśmy taką lukę dla no właśnie i szkół masowych, i specjalnych, gdzie już małe dzieci mogą przyjść i oswoić się troszkę z tym, że niepełnosprawni są wśród nas. Bo często jest tak, że my ich nie widzimy, że wiemy, że są osoby z niepełnosprawnościami, natomiast w momencie, kiedy my się z nią spotkamy, nie za bardzo wiemy, jak się zachować, więc najczęściej udajemy, że jej nie widzimy. Odwracamy wzrok, nie ma nas, a tutaj jest to miejsce, gdzie oni są troszkę w centrum uwagi. Więc chcąc, nie chcąc, Jeżeli chcesz przyjść do naszej kawiarni, wypić u nas kawę, musisz mieć kontakt z tą osobą z niepełnosprawnością intelektualną i trochę to oswaja. I jeżeli to jest od najmłodszych lat przyswajane dzieciom, to w przyszłości, kiedy one będą dorosłe, jeżeli spotkają taką osobę na ulicy, to nie będzie już dla nich nic dziwnego. Dlatego no, wracając do twojego pytania, mamy bardzo pozytywny odbiór. Tak na dobrą sprawę to rezerwacje grup szkolnych i przedszkolnych mamy już do połowy maja zapełnioną. Także jest ciężko się w ogóle do nas dostać, jeżeli chodzi o taką większą grupę. Ale też takie właśnie mniejsze grupy znajomych do nas przychodzą, dużo młodzieży, z czego jesteśmy też zadowoleni i zaskoczeni, bo nie byli oni naszym targetem tak na dobrą sprawę. Bardzo dużo mam z dziećmi, rodziców z dziećmi przychodzi po szkole właśnie, żeby sobie miło spędzić czas tutaj. Zdarzyło się parę razy, że przyszła cała rodzina świętować urodziny jakiegoś członka, no i też emerytów bardzo dużo, także naprawdę mamy tutaj cały przekrój społeczeństwa i w sumie to jest piękne, bo pokazuje, że naprawdę każdy, niezależnie od jakiegokolwiek czynnika, jest u nas mile widziany.
W końcu Kaffka nazywa się społeczną.
<laughs> Dokładnie tak, to jest bardzo trafne spostrzeżenie.
Trochę powiedziałaś już o tym, w jaki sposób działalność stowarzyszenia, ale też samej Kaffki przyczynia się do wzrostu takiej wrażliwości i świadomości społecznej. Tak sobie myślę, że ten hejt, z którym się spotkaliście, może wynikać właśnie z tego niezrozumienia niepełnosprawności i też niestykania się na co dzień z osobami z niepełnosprawnościami. Myślisz, że to może być powód?
Tak, dokładnie. No to jest bardzo dobrze powiedziane. Broń Boże, nie mam za złe tym ludziom za to, co oni powiedzieli, ponieważ no tak jak wspomniałeś, to bardziej wynika właśnie z takiej niewiedzy, z tym, że właśnie oni nie wiedzą, czym jest zespół Downa, bo zespół Downa jest taką przypadłością, która wbrew pozorom jedynie w małym stopniu ogranicza możliwość funkcjonowania w społeczeństwie. Wręcz przeciwnie, osoby z zespołem Downa są przesympatyczne, są bardzo kochające, są bardzo wrażliwe, bardzo uczuciowe i to jest trochę to, czego brakuje nam ludziom w codzienności, ponieważ my z czasem stajemy się tacy zgorzkniali, smutni, skupieni na swoich celach, a w momencie, no wiem z własnego doświadczenia, kiedy ja przychodzę do pracy i wita mnie na przykład Grzegorz albo Janek, którzy są dzisiaj na zmianie, to po prostu zalewa mnie taka fala szczęścia i fala przyjemności i wiem, że będę najbliższe godziny spędzać w atmosferze miłej, przyjemnej, sympatycznej pracy. Nikt nie powie mi nic złego. Zostaniemy zalani wspólnie jakąś falą miłych komplementów i najbliższe 5 godzin będzie bardzo sympatyczne, szczęśliwe i wiem, że nic złego się nie może wydarzyć, więc naprawdę atmosfera w pracy to jest coś, czego mogą nam na pewno pozazdrościć inne miejsca pracy.
Obiecałem, że wrócimy do tematu korzyści i to jest właśnie ten moment. Postawię taką tezę, że tworzenie miejsc przyjaznych włączaniu społecznemu osób, które są wykluczone, często nie mogą być pełnoprawnymi członkami społeczeństwa właśnie z powodu tego wykluczenia, jest to istotne i ważne zadanie. Idąc za tą tezą, którą mam nadzieję poprzesz, zapytam cię, dlaczego tak jest?
No tak, jest to ważne i zgadzam się z tym w 100%. No wydaje mi się właśnie, że szansa dla tych osób, którą my im dajemy właśnie do tego normalnego funkcjonowania w społeczeństwie, to jest 1 na milion, tak na dobrą sprawę. Może 1 na milion to za dużo powiedziane, ale no w Krakowie jest bardzo dużo osób z zespołem Downa, dorosłych osób z zespołem Downa i no nie wszyscy pracują. Nie wszyscy mają tą szansę, żeby być aktywnym członkiem społeczeństwa, żeby mieć normalnie umowę o pracę i spełniać się zawodowo, bo dla wielu z nas spełnienie zawodowe jest jakimś tam swoim rodzaju zabezpieczeniem socjalnym, spełnieniem jakichś marzeń, możliwością do rozwoju, do poznawania przyjaciół, do rozwijania swojej kariery. To są tak na dobrą sprawę rzeczy, które definiują całą naszą dorosłość. A osoby z zespołem Downa, zresztą nie tylko z zespołem Downa, bo z każdą inną niepełnosprawnością, zostają z tego po prostu okradzione. Tak bardzo dosadnie mówiąc. One są traktowane przez całe życie jak dzieci. Zresztą bardzo często do tej pory spotykamy się z określeniami, że o, jak fajnie, że my tutaj zatrudniamy sobie dzieci z Downem i że to jest w ogóle fantastyczne, a ja mówię, że tak, <laughs> jeżeli idą za tym takie myślenie, no to tak na dobrą sprawę zatrudniamy, pałamy się nielegalną pracą dzieci, no bo większość z naszych pracowników jest starszych niż ja. Oni mają no już dobre 30 lat, większość z nich. Ale wracając, no to tak, staramy się im właśnie dawać tą możliwość takiego normalnego funkcjonowania w społeczeństwie, której nie każdy może niestety doświadczyć. No, oni w większości wykonują swoją pracę perfekcyjnie. Czasami rzekłabym nawet lepiej niż ja, bo wiedzą, że jeżeli tutaj coś im nie wyjdzie, to nie za bardzo mają możliwość, żeby się gdzieś przebranżowić, tak jak my. W momencie, kiedy ktoś nie lubi swojej pracy, no to ma po prostu możliwość ją rzucić i znaleźć sobie pracę gdzie indziej. Rynek stoi dla nas otworem, a dla nich nie. Oni w momencie, kiedy znajdą jedną pracę, to też najczęściej po prostu są jej tak oddani, że nawet nie są w stanie pomyśleć o tym, żeby robić coś innego i oddają się jej właśnie w 100%.
Tak jak na przykład Grzegorz, z którym zaraz będziemy rozmawiać. On wcześniej też pracował u nas, z tym, że w takim sektorze, który już niestety nie działa, w rękodzielniczym sektorze. My wytwarzaliśmy przez bardzo długi czas właśnie nasze rękodzieło, które no niestety już teraz przestało istnieć. No i chcąc, żeby Grzegorz został aktywnym zawodowo, żeby nie musiał właśnie wracać do tego początku, żeby jego życie nie zamknęło się trochę w takiej bańce dom, ośrodek, dom, postanowiliśmy go przerzucić tutaj do Kawki, czego się trochę obawialiśmy, bo Grzegorz jest dosyć flegmatyczny. Chociaż może nie flegmatyczny, tylko bardzo skrupulatny w tym, co robi, przez co wykonanie niektórych czynności zajmuje mu bardzo dużo czasu. No i też to wiązało się z tym, że Grzegorz dostanie u nas umowę na 1/2 etatu, dostanie normalnie umowę o pracę i będzie musiał trochę więcej pracować niż w tym rękodziele. I Grzegorz okazało się właśnie, kiedy już przyszedł do nas do pracy tutaj do Kawki, żeby właśnie zachować tą jego ciągłość zawodową, jest jednym z naszych najlepszych pracowników. Wystarczyło mu zmienić lekko środowisko pracy na takie bardziej dynamiczne, ponieważ wcześniej w sektorze z rękodziełem Grzegorz mógł przez 6 godzin siedzieć i po prostu bawić się zajęciami plastycznymi, natomiast tutaj już ma kontakt z żywym klientem, ma kontakt z tym, że czasem tych klientów jest więcej niż jeden, więc automatycznie musi myśleć o tym, żeby jednocześnie przyjąć zamówienie, robić kawę, wydawać ciasto, przecierać stoliki, oprócz tego wyparzać gdzieś na dole brudne naczynia. Jest to bardzo duży rozdział obowiązków dla niego. My się nie spodziewaliśmy, że on tak świetnie w tym wszystkim się odnajdzie. I właśnie okazało się, że teraz wykonuje swoją pracę, no może nie najlepiej z całej grupy, ale na pewno mimo tego, że nie miał wszystkich wcześniejszych szkoleń, tak jak cała reszta ekipa, to się świetnie odnalazł. Także no to jest naprawdę bardzo fajne.
Oddajmy zatem głos samemu zainteresowanemu. Grzegorzu, powiedz mi, jak wygląda twoja praca?
Powiedzmy tak, że jest super. Naprawdę super, bo dzięki temu to po prostu czuję, że <clears throat> taka zmiana jest dobra.
A na czym polegają twoje obowiązki w Kawce?
Że obsługuję klientów, paragony też tam wyciągam, robię różne kawy, herbaty, takie różne rzeczy.
Wiemy też, że w ofercie społecznej Kawki jest wybór ciast, zgadza się?
No jest.
Czyli można coś wypić, ale również i zjeść.
No tak, tak.
Co najbardziej lubisz? Który obowiązek sprawia ci największą frajdę?
Według mnie to raczej jest z kawą.
Robienie kawy?
Tak.
A jak ci się ogólnie pracuje? Cieszysz się, że masz taką możliwość?
No teraz to tak.
Jaka jest atmosfera?
Ja bym powiedział, że <clears throat> ta atmosfera to jest taka naprawdę super.
Dobrze ci się współpracuje z kolegami i koleżankami, baristami i baristkami?
No tak.
Karolina mówiła wcześniej, że to nie jest twoja pierwsza praca, bo pracowałeś jako rękodzielnik wcześniej. Opowiedz troszkę o tym, czym się zajmowałeś wtedy.
Bo to w sumie to też to było na zamówienia różne. <clears throat> Na przykład na święta, czy na takie inne rzeczy też. Na różne takie wystawy też.
I to były przedmioty ręcznie robione, przez ciebie między innymi.
No tak.
Jakie to były przedmioty?
Pamiętam, że też były poduszki takie wypychane, też te kwiaty tulipany na święta, takie różne rzeczy i takie różne rzeczy.
Jak pracuje ci się z klientami?
Po prostu jest, ja bym powiedział, że tu jest tak, że po prostu super.
Bardzo zdecydowanie mówisz, że jest super.
No tak.
Podoba ci się.
W sumie to kiedyś w ogóle tu myślałem o takim zawodzie, żeby po prostu być nawet przy tej kasie jako ten sprzedawca i wydawać te wszystkie paragony i te inne takie rzeczy.
To było twoje marzenie?
W sumie to tak.
Czyli można powiedzieć, że dzięki temu, że pracujesz w Społecznej Kawce, masz szansę realizować to marzenie.
No zgadza się.
Super, bardzo fajnie to słyszeć. Powiedz mi proszę, jakie jest twoje hobby, czym się interesujesz na co dzień poza pracą tutaj w Społecznej Kawce?
No też tym <clears throat> malowaniem, plastyką, też jest fryzurami też, bo to marzę, żeby robić takie różne dziewczynom i takie różne.
Kto cię wspiera w tych marzeniach?
Powiedzmy, że też moja ta ukochana osoba, między innymi
A kto to jest? Zdradzisz nam?
właśnie Julia.
Julia, jak się poznaliście?
<clears throat> Na pierwszym wyjeździe klubowym w Polkowicach.
Jak długo już się znacie?
No już trochę będzie. Zawsze, że teraz 12 maja będziemy mieć wspólną pierwszą rocznicę zaręczyn.
Gratuluję ci w takim razie.
Dziękuję.
Myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby zaprosić wszystkich, którzy nas słuchają, do odwiedzenia Społecznej Kawki. Grzegorzu, mogę cię o to poprosić?
Drodzy klienci, serdecznie ja, Grzegorz, wszystkich zapraszam do nas na Kozłówek 25 na Na naszą dobrą kawę. Taką społeczną kawę. Zapraszam wszystkich. Nawet mojego pana dentysta też.
Czy ty, Karolino, dodasz coś od siebie?
Serdecznie zapraszam do Społecznej Kawki, tutaj na Kozłówce 25. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do soboty, od godziny 10 do 18. Natomiast w przyszłości prawie na 100% będziemy wydłużać te godziny otwarcia, bo wiemy, że to jest za mało dla naszych klientów. Zapraszamy, ponieważ prawie cały czas odbywają się tutaj różne warsztaty, nie tylko dla osób z niepełnosprawnościami, ale także warsztaty rozwojowe dla dorosłych, warsztaty animacji dziecięcych. Także z pewnością nie można się u nas nudzić. A jeżeli komuś kawa i herbata nie wystarczają, to nad Zalewem Nowohuckim można wybrać się na spacer i odwiedzić nasz food truck z frytkami.
My również jako Forum Dialogu Obywatelskiego dołączamy się do tego zaproszenia. Naszą gościnią była Karolina Adamczyk, trenerka pracy w Stowarzyszeniu Tęcza oraz koordynatorka projektu Społeczna Kaffka. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również bardzo.
Oraz Grzegorz Kula, barista Społecznej Kawki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Rozmów na Forum.